Nie martwcie się, koteczki. Te rupiecie nie będą już nam zagracać garażu. Przyjedzie ciężarówka i to wszystko zabierze.
Skarpety, czapki, szaliki.
Ech, same ubrania. Żadnej gitary ani deskorolki.
Ciuchy? Daj zobaczyć, Lampo.
Hej, kto zgasił światło?
Te arcykotki, kompletne ciamajdy.
Tak, straszne ciamajdy.
To nie są zwykłe ubrania. Tu jest naprawdę sporo fajnych rzeczy.
Spójrzcie, jestem kogutem.
Zawsze po obiedzie marzną mi łapki i ogon, ale koniec z takimi problemami.
Może wam to się podoba, ale ja mam swój własny styl. Szukam czegoś szczególnego. Aha! Znalazłam! Proszę, oto szalik cudo. Znajdziecie w kolekcji wiosennej Milady. Na wybiegu Milady w swoim niepowtarzalnym stylu prezentuje dzisiaj... A, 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 a!
Hej, kochani, mam dla was niezłą sensację. Ambroży zjechał do miasta.
To ja, piratka Pilou, najgroźniejsza kotka na siedmiu morzach! Skarb dzielnych korsarzy jest mój! <laughs> Przepadnij, piratko Pilou! Nie położysz łapki na skarbie korsarzy!
Przykro mi, Pierożku, ale ona już ją jednak położyła.
Spokojna głowa! Zaraz wkroczy Baksio!
Aha! Wielkie dzięki! Coś ci powiem, zaraz pójdziesz odwiedzić rybki.
A, oddaj mi ten skarb, Baksiu Pilacie! Już idę, Baksiu!
Wybacz, Klopsiku.
Aha! Oto jesteśmy w Kocium Grodzie. Zaczekaj, Gasko. Ogłoszę wszystkim uroczyście, że waleczny rycerz tu zawitał.
Cześć! Jestem kot w butach. Proszę powitajcie przybyłego rycerza Kociumbasu z wielką radością!
Witaj, kocie w butach. Jestem Klopsik, sprzedawca kocich łakoci. Przykro mi, ale trudno się radować, bo ledwie przed chwilą pomagałem klientowi wybrać kocie łakocie, gdy nagle groźny koci ogr wynurzył się z wulkanu. Ten koci ogr mieszka w warownej fortecy i ciągle zagraża kocium grodowi. A co najgorsze, umie się zmienić w co tylko zechce. Stanęliśmy dosłownie oko w oko z potwornym lwem, który pożarł nam kocie łakocie, a odchodząc zabrał ostatnią miskę chrupek. O zgrozo! Nie zaznam spokoju, ja ani moje łakocie.
Nie martw się, bo odważny rycerz z Kociumbasu uwolni was od ogra na zawsze!
Ale kim jest ten rycerz z Kociumbasu?
To najodważniejszy rycerz świata! Jestem jego giermkiem.
Ha! Hmm? Hmm? Babci nie ma w domu, ja otworzę Pilou. Doktor Fabian?
Gdzie jest mój pacjent?
Proszę za mną. Lampo dostał paskudnego kataru.
Bez obaw, zaraz go wyleczę. Zostań, może zarażać.
Otworzę! Doktor Fabian?
Mhm.
Ale czy pan już nie przyszedł?
Przybyłem tak szybko, jak mogłem. Gdzie jest mój pacjent, Pilou?
Lampo cierpi na rzadki e, wymyślarus katarus.
O, to coś poważnego?
Nie do końca. Ten katar jest wymyślony. Pacjent jest zdrowy.
Postawieniem diagnozy zajmę się osobiście.
Eee, może ja też potrzebuję lekarza. Widzę podwójnie.
Kto udaje, że jest Fabianem? Znaczy mną.
Ten sam kot, który udaje, że nie jest chory.
Lampo jest zdrowy. Naprawdę zdrowy. Ja...
Now play for Ginny!
Uh, what can I do?
My turn already?
You can do it, Jenny! I know you got it!
The sunflower dance! Play the sunflower dance!
Ginny's finally found the right dance!
I'm right there with you!
<laughs>
And the winner is... Ginny!
Yeah, Jenny!
I, I did it? Is this really, really real?
Yes!
Thank you for believing in me and for helping me believe in myself.
Prezentuję nową kolekcję inspirowaną sztuką recyklingu, ekologiczne pomysły i wspaniałe kreacje. Pokaz specjalny wypadł wyśmienicie. Arcykotki, dziękuję serdecznie za pomoc. Chcę zadedykować tę linię wam wszystkim.
Ambroży! Uśmiech!
Dziękuję bardzo.
Uwaga, arcypodróżnicy! Tutaj w trawach sawanny kryją się groźne lwy.
Taki średni z ciebie lew, Klopsiku.
O, masz rację, Pilou, ale co poradzę? Nie mam lwiego charakteru.
Musisz się wczuć w rolę, Klopsiku. Pomyśl, że jesteś silnym lwem, odważnym,
dzielnym, szalonym. Klopsiku, jesteś królem sawanny!
Tak, jestem lwem. Jestem lwem Klopsikiem. <laughs> Zobaczcie.
Przeklęte koty. Co za nuda. Wolałbym oglądać film dokumentalny o wyjcach.
Skrzynia wypadła z tego wozu, ale już odjechał.
Patrz, jaka dziwna plama na skrzyni.
Nie, Pilou, to naklejka. Może mieć duże znaczenie.
Mój ogon! Skrzynia wymknęła się spod kontroli.
To, to, to ogromny kot!
Nie jestem ogromnym kotem, tylko małą hipcią, a wy podróżnikami. O, widzę, że jest i lew. Nareszcie dotarłam do Afryki.
Ta mała hipcia myśli, że jest w Afryce.
O, wszystko dzięki mnie. Byłem wspaniałym lwem.
Witaj, kocie w butach. Jestem Kluczyk, kot stajenny.
Jestem Sir Terry. Ukryliśmy się, bo wydarzyła się ogromna katastrofa. Kluczyk właśnie kończył siodłać konia, gdy koci ogr zamienił się w wielbłąda.
Koci ogr ukradł moje koniki.
I mojego wierzchowca.
Kluczyku, Terry, bez obaw, bo przed kocim ogrem uratuje was rycerz z kocią basu! Hurra!
Rycerz z kocią basu! Hurra!
Dzięki, moi koci przyjaciele. Więc gdzie się koci ogr ukrył?
O, rycerzu z kocią basu! Wszystko w twoich łapkach. Uratujesz nas przed kocim ogrem, prawda?
Na mój ogon! A! A! A!
E, spokojnie. Rycerz z kocią basu zawsze wie, co ma robić. Musi obmyślić tylko e, swój plan ataku. Gasku, gdzie jesteś?
O, przestraszyłem się kociego ogra. Nie mam odwagi się z nim zmierzyć.
Ale ja mam, bowiem mam eliksir kluseczkowy, który daje siłę tysiąca kotów. Ha!
To sekret klusek mocy od babci Finy. Jedz na śniadanie, obiad i kolację też.
Ha! Moc kluseczek!
Codzienną porcję magii poczujesz, jeśli chcesz.
<laughs> Zostań tutaj w kryjówce, a ja pokonam ogra w mgnieniu oka. Czekaj, aż kukułka zakuka, a wtedy wyjdziesz, by świętować nasze zwycięstwo! Koci ogrze, poddaj się, nim będzie za późno!
Pożałujesz, że tu przyszedłeś, kocie w butach!
A! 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 Aha. Gdzie on zniknął? Tutaj się ukrywasz. O, zrabowane skarby. No to... Może tu się schowałeś?
Już mi nie uciekniesz.
O, mój kot w butach na pewno już pokonał ogra. Na mój ogon! Kocie w butach, koci ogr cię dopadł.
Koci ogr jest bardzo potężny, jednak pokonamy go sprytem.
Kim jesteś?
Oto legendarny rycerz kociumbasu, kociastyczny wojownik. Potrafi więcej niż ty, koci ogrze.
Niemożliwe! Ja się zmieniam w co zechcę.
Naprawdę? A zmienisz się w chomiczka?
Zadowolony?
A, no nie wiem. A zmienisz się w kosmitę? O, całkiem nieźle. A ciekawe, czy zmienisz się w myszopotama.
A, a jak wygląda myszopotam? Muszę się zmienić.
O, zamek ogra runął!
Jestem wolny!
Udało mi się zmienić w mysio hipcie.
Tak, wspaniale! Udało ci się zmienić w dziwne zwierzę, ale bez magicznej szafy nie zmienisz się już w nic, koci ogrze.
O nie!
Hurra! Koci ogr już nikogo nie skrzywdzi! Oto kocie łakocie, Klopsiku. To należy do was.
O, hej!
Za rycerza kociumbasu, który uwolnił nas od ogra, hip hip hurra!
Hurra! Niech żyje rycerz z kociumbasu!
Hurra! Pięknie. Brutus mu się na pewno nie oprze.
Na pewno będzie chciał złapać taki rzadki okaz.
Klopsik, legendarny szczurokot!
Ale dlaczego ja?
Bo ty w mysich uszkach wyglądasz najsłodziej.
O, no dobra, trudno. To jaki dalszy plan?
Uśmiech! Powiedzcie, dżem!
Dżem! Oto idealny list gończy.
Zobaczysz, Klopsiku, plan się powiedzie.
O, właśnie tego się boję, Lampo. E, nie chcę trafić do klatki.
Luzik, Klopsiku. Pomyśl, że po prostu pójdziesz na spacer.
A gdy Brutus się zjawi, cała nasza paczka wkroczy do akcji.
Tylko pamiętaj, twój pisk będzie dla nas sygnałem. Naprzód!
Pisk, jasne. Stójcie! Ja jestem kotem! Nie potrafię piszczeć! O nie, nie dam rady. Od tej roboty zgłodniałem. Poczułem chęć na spaghetti z klopsami. O, zaraz. Zawsze, gdy coś mi grozi, czuję chęć na spaghetti z klopsami. O, to znaczy... A!
Ha! Szczurokot!
Pisk, pisk! O, o, nie umiem! Pomocy! O, arcykotki!
Ha.
Ha, nie ruszaj się, dobra?
Teraz pora na nas. Zabierzemy mu szpon. Bez niego nie złapie kotów.
O, ile kociaków złapał pan szpon? Ha, jazda na gapę! Złaźcie mi stąd, już!
O, to była jazda jak w kolejce górskiej.
Służę pomocną dłonią, a może raczej szponem. <laughs>
Uśmiech! Powiedz dżem dla redakcji Kociego Dziennika.
E?
To nie jest zabawne. Akurat teraz musiałeś się popsuć.
Ha! Ho, ho. Nie wracam z pustymi rękami. Szczurokota i resztę szkodników dorwę później.
Oj, Gabi.
Nie możemy jej zostawić. Wyruszamy na misję.
Ale jak? Brutus jest silny, a w dodatku w wozie ma klatkę.
Milady, damy sobie radę. Z pomocą przyjaciół. Zwołamy koty z miasta. Na pewno pomogą.
Słuchamy cię.
Powiedz, co się stało!
Gabi jest u Brutusa.
Co?
On jest niebezpieczny.
Brutus taki brutalny!
Tak, załatwi nas.
E, czy dasz nam troszkę czasu?
Słuchajcie, ja i arcykotki ruszamy od razu. Jeżeli się boicie, sami damy sobie radę. Nasza przynęta.
Oby się na nią złapał.
Nagle poczułem chęć na spaghetti z klopsami.
Yeah!
O,
Kogo tu mamy?
Dobrze ci idzie, Klopsiku. Odciągnij go, a my uwolnimy Gabi.
Lampo!
Chyba nie myślałaś, że cię zostawimy, co nie?
Mój przyjaciel, stary pan Szpon, bardzo chciał cię poznać, ale potem mu powiedziałem ciekawostkę. Zacząłem szperać, wiesz, i doczytałem, że szczurokoty nie istnieją. <laughs> Zaskoczeni? Domyśliłem się. To wszystko wasz podstęp, wredne koty. Ale nie przechytrzycie Brutusa. Jestem bystry, większy i sprytniejszy.
No pokaż! Tak łatwo nie oddam kumpli! Ha! Teraz już wiesz! Nie warto zadzierać z Klopsikiem. Mówię jasno.
Tyle kotów do złapania?
Już! Pstrykajcie! Jak najwięcej zdjęć!
Odsiecz przybyła.
Dziękuję.
Normalna sprawa. Nie mogliśmy zostawić kota w potrzebie.
Nawet takiej plotkary jak Gabi.
Dziękuję, przyjaciele. Dziękuję wam wszystkim.
Jeszcze obmyślę zemstę! To nie jest koniec!